Cześć, nazywam się Vincent, jestem z Francji, ale tutaj jesteśmy w Warszawie. To wiosna, pada śnieg. Jestem właściciel piekarni niedaleko. Jestem piekarz od zawsze. Urodziłem z Lotaryngii, ale moja mama była z Bordeaux i tam byłem mały, kiedy zaczynałem odkryć smak chleba. Tam pamiętam, że mój dziadek zawsze na każdy obiad kroił chleb, miał nóż i kroił. Każdy na stół miał swój kawałek i to był wspaniały chleb na zakwasie, taki smaczny, trochę kwaśny, ale bardzo smaczny. <laughs> Nie wiem, co <laughs> mam powiedzieć. Nie, tam zawsze byliśmy na urlop tam i około 16 zawsze były takie tartinki z pasztetem, bo moja rodzina była, mieli gospodarstwo. I tam były krowy, świnie i tak dalej. I około 16 były te tartinki z pasztetem, to było cudowne. I zawsze mam jeszcze ten smak. I ten chleb od zawsze to jest taki graal dla mnie. Non-stop szukam ten smak, gdzie mam tutaj w głowie od dawna.